Ержан, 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 блядь, заебал. <laughs> Вставай, эй, салам алейкум, вставай, я заебал, на работу пора. Ты че ебанулся, спишь? Вставай, Ержан.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w trzecim odcinku ten Wins Beretki Only. Hello. O, co to za... Ja aż nie wierzę. Voice Enable <laughs> jeden. No dobra. I can throw two flashes over ramp. You can go to ups. Do you hear me? To jest przegrany mecz, to jest przegrany meczyk. Okej, I will flash B then. To już mogę teraz powiedzieć. Jeśli w enemy nie będzie Bobsonów, to ten meczyk jest przegrany. Flashing. Flashing again. Run, jump, jump, jump and push. Flashes. No były flashe, oni stoją w domku. Dobra, to jest G G gierka, nie? Bo już widzę po tym początku. Muszę ciało.
Go, go away, go away for site.
Run Forest. To, to jest, już zaczyna się. Zaczyna się po prostu ten meczyk wspaniale. O, może będziemy mieć jakiegoś smurfa chociaż, co? Jak po prostu do jakichś, nie wiem, ludzi o I Q poniżej przeciętnej, powiedziałbym, mówiłem teraz. One stairs, one side. Yeah, I think I heard you. I'm not sure though if it was you. Ojejku, ja tu będę musiał grać jeden versus dziewięć. For real. Chyba go słyszałem w domku, co? Dobra. No nie, on będzie wiedział teraz, nie? Nie wiem, co on tam zaczął krzyczeć, ale no będzie ciężko, będzie ciężko. Ten mecz na pewno będzie duży challenge. Czuję, że to będzie pierwsza przegrana w tej serii. Tak wiecie, zwykle to się potwierdza, wiecie, te moje przewidzenia dotyczące cheaterów, dotyczące teamu. I smoke window again. Maybe let's do A smokes. I can smoke whatever you want. <clears throat> Can you smoke jungle? Mm. Okay, I smoked it. I flash you out.
No, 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 no.
O, mój flash assist, jeden w domku.
Okay.
Szybko spalmy! Prawie bym umarł za ojczyznę teraz. Ach.
No cóż, no to jest niefajny mecz, no niefajny. Ja nie wiem, no ja starałem się na początku, widzieliście, ale oni nawet słowa nie powiedzą. Can you go A with smokes again after some time? I will smoke jungle, somebody needs to smoke C T. Patrzcie, no widzicie, oni kompletnie. Somebody go palace, they like to push there. Can you smoke jungle? Po co nam jest smoke? Ok, I will smoke jungle. No, no nie, no to. I to już są jakieś kałaszki teraz w tym meczu, nie? No i w enemy są normalne kałaszki. Somebody go palace, they like to push there. Okay, a mają ludzi niepełnosprawnych umysłowo, no i ktoś miał iść do apsów, ale nie poszedł. I zginąłem z apsów, two, two guys apps. Chciałem wam raz pokazać, bo czasami po prostu się jakby to olewam i gram po prostu po swojemu. Ale chciałem wam na przykład teraz też pokazać, bo wiedziałem, że taki będzie efekt. Jedną taktykę, powiedzieć im, co robić i tak dalej, popróbować coś, podyrygować. W tym momencie już mam jakby, wiecie, odhaczone to i teraz już to mogę kompletnie olać. Powiem, że to kompletnie nic nie daje. Okej, to mogą być niskie rangi, ale jeśli się im mówi proste rzeczy, wiecie, go A albo coś takiego i jeden se idzie tu, jeden się kampi, jeden stoi A F K, to nie jest kwestia tego, że to są po prostu nowicjusze czy coś, tylko po prostu kwestia tego, że są braindead albo że... No, myślałem, że nie słyszał. Albo że nie potrafią strzelać tak jak ten kolega. Dobra, no w enemy jest gościu, który ma cztery siedem godzin, naprawdę? Dlaczego tak jest? Czy wy to widzicie? Gościu się dał spalić na rampie po prostu, tak o. Co ja mam zrobić, żeby mecz wygrać? Zraszować B? Ja pierdzie. Nawet nie grałem meczu z takimi debilami. No super mołotow. O i spalił się w swoim mołotowie. No ja pierdzielę, no. Co to jest? Co to jest? <laughs> pięć ka godzin gość ma normalnie, nie? Czemu ja go trafiłem, kurde? Jak ja tu mam trafiać goldy i takie coś? Mi tu, mi tu trafia gościa, który... Poddanie się. Co za idioci, no. Dobra, nie wiem, damy sobie smoka na dżunglę. No i nade. No nie da się nic <laughs> zrobić, no nie da się, ten się kręci, ja pierdzielę, co za mecz. Mój team nie zrobił nic przez całe dziesięć rund, nie? W enemy smurf jakiś totalny. Nie no dobra, w tym momencie ja daję sam vota o surrender, bo o ile nie jestem z takich osób, które by tutaj się chciały poddawać, to na pewno w tym meczu nie ma szans wygrać, skoro już nawet jeden w ogóle nie gra. A gość pewnie spadł z rangi, wiecie, o co chodziło, nie? Pewnie gość miał jakiegoś tam globala, nie grał albo coś, spadła mu ranga i teraz ma taką rangę, no i niestety tutaj porażka systemu matchmakingowego. Hello.
Hello team. Hi guys.
Hello guys, where
O, gadają. Tak to jest na matchmakingu czasami i niestety w tej serii trzeba tutaj odnieść, czy tam ponieść pierwszą porażkę. To są stałe związki wyrazowe, tak? Mówi się odnieść zwycięstwo i ponieść porażkę. A tamci co? Zaczyna się znowu dwóch A F K. O Boże. Yeah, probably be. Three guys.
all B, all B.
Wow.
Nice. Wait me, I'm going behind.
O, kosa. No i pięknie. Ładne fragi wpadły z beretki. Na szczęście nie było tego momentu, w którym nas przeciwnik zaczyna tagować. Bo jak on zaczyna nam jakiś spray z kałaszka dawać, to wtedy momentalnie nasza, jakby podczas tego ruchu, moja postać nagle tak się uh, zatrzymuje, nie? I wtedy ten odgłos wydałem jak był ten decoy z A W P. To wtedy kompletnie mi po prostu psuje jakby mierzenie. Wiecie, o co chodzi, nie? Sami zresztą gracie w C S, a przecież też, nie? Ty no, uspokójcie się.
Nice.
Się przestraszyłem. Nie począłem, przeładowałem. Patrzę się w ten wiatrak, ja myślałem, że to jest głowa. <laughs> Masakra. <laughs> To nieźle. Ale miałem taką schizę przez parę razy, nawet wróciłem na ten wiatrak i patrzę, czy to jest głowa, czy to jest głowa. Nie, to nie jest głowa. I przez to zginąłem prawie. Dobrze, że ten gościu z S G nie potrafił spraya skontrolować. U, ale że smoka rzucił? Lul. Nice smoke. <laughs> Nice hacks. Jak on dostał lukę taką w smoku. Co, co za gość. Mamy M K, ale...
Nice.
Mamy to.
Good job.
Co i na respie se stoją tako?
Second.
C T.
I'm coming short.
Jakie C T?
Nice.
Short?
Short and planting.
Flashing?
Good
Ostatni tu gdzieś był.
Bomb is side.
Tam ci mają bota. O, jak miło. Teraz takie rzeczy się dzieją w przeciwnej drużynie, nie? <laughs> Więc widzicie. Ale dojazd robią. Kolejny mecz z rodzaju dojazd gaming.
This one.
Patrzcie, normalnie lustrzane odbicie, nie? Teraz tamci piszą Surrender Man, oni się zaraz jeszcze poddadzą, bo faktycznie na respie stoją tak jak moi teammate w poprzednim meczu, tylko że zdobyli jedną rundę fartem. No po prostu identyczna sytuacja, tylko że odwrócona, nie? No po prostu identyczna. What is happening? To jest Luka, nie?
Uh, one more ups.
Tak jest, mój frag to był.
Wait me.
Second mid. Close to mid. Nice.
Thanks.
O! No to się wyrównały siły. No i patrzcie, co się w tym meczu dzieje, nie? I w tym meczu będzie dwanaście jeden, tak jak tam było dwanaście zero. Tutaj jest idealny przykład inteligentnego czatu na matchmakingu. Nope, okej, me too. Ruski, ruski. No, done, no. Buźka. O, teraz sam kryję B. Okej, dobra, przyjdźcie teraz na B, to zrobimy jakiegoś esika.
Really?
Dobra, damy sobie smoka. Okej.
Oh my god, Lord.
Nice, nice, nice.
To nie było ciężkie. Nie no, wspaniały mecz, wspaniały mecz, naprawdę. Masakra, dzisiejszy odcinek to jest jakaś totalna porażka, nie?
Good job.
Niebieski co robi? Może ty, my nie mówcie, że my też mamy smurfa, nie? Bo to by było już po prostu zbyt perfekcyjne odbicie tamtego meczu. O, laga dostałem. Maybe he's A F K.
I don't know what the bomb is second mid.
My A.
No jest.
Nice.
No jest.
You are uh,
<laughs> Mamy tym razem spoko teamek. No komunikacja, wszystko, każdy z naszych teamów, teammateów ma impact w grze, no ale i tak ktoś musiał wyjść. No ale to już pomińmy, bo to nie ma żadnego znaczenia i tak przeciwnicy są po prostu in shock totalnie. Prezentują taki typowy Inferno Rampa Gaming, nie? Nic więcej niż Rampa Gaming. Rampa dojazd i znowu. Tamci też znowu Rampa Gaming. Ramp? Maybe left. O, it's a bot. Bot się poświęcił.
ah, one apps, one apps.
Niebieski dojeżdża.
Uh, down. Low H P, low H P, the last, this round.
One more, one more, one more.
Go, go, go.
Nice.
Nice.
Gdzie last? The fuck?
Last steps.
Co się stało?
Okay, don't, don't go, don't.
Eee, to jest jakiś jeden wielki żart. Znowu rampa gaming.
I don't buy Kevlar.
What the fuck? O! Underpass. Się przestraszyłem. Bot, dobra. One tap. Idę po beretki moje.
Uh, drop M four, uh, orange.
Thank
Co? Shit! Co jest? <laughs> Widzieliście to? Co jest? Ja wcisnąłem y, bind mouse cztery? To chyba mouse pięć wcisnąłem. I wprowadzono przez przypadek, bo chwytałem myszkę i kliknąłem. Dobra, włączam grę. Okej. I co? Co jest grane? No i co? I nie mogę dołączyć z powrotem. No naprawdę? Co? Czemu ten mecz jest wygrany? What the fuck? Co? Czemu ten mecz się skończył? Przecież oni by nawet nie zdążyli surrenderować się przeciwnicy. O co chodzi? Czy ja serwer skraszowałem?
<laughs> Co? Co się stało? Ale żeby za taki zwykły bind. Nacisnąłem mouse pięć, no bo wiadomo, że za mouse cztery, no za jump throwa nie mogą mnie kiknąć. Miałem kiedyś na Gfinity tak, że miałem komendy yy, pod F pięć miałem przewijanie, ale z rconem i tam miałem host timescale i mnie też wrzuciło i mnie zbanowało chwilowo za wprowadzanie komend z rconem. Ale tutaj to są tylko komendy, w których egzekuję config, a tak naprawdę nie config, tylko plik log, ale to jest tak naprawdę config, tylko że w innym formacie. I no clipa, po prostu to jest bind na teleport, nie? Wcisnąłem to trzym, ten, chwytając myszkę i mnie wywaliło z meczu normalnie. To się nie chce odświeżać, co znaczyłoby, że ten mecz się skończył w momencie, kiedy ja wcisnąłem ten przycisk. Muszę ich dodać i zapytać ich, co się stało. Hello. Hello. <laughs> Dude, what happened? On już gra, on już gra nexta. They gave up. Dobra, już myślałem. Dostałem informację, pogadaliśmy sobie, usunąłem go. Natomiast no po prostu what the fuck. Tak czy siak, mecz wygraliśmy. Okoliczności były bardzo dziwne. Patrzcie, jakie tutaj dwanaście wygranych, dwanaście przegranych. Tutaj surrender, tutaj surrender, tutaj być może jeszcze był smurf. Ten gościu był na pewno smurfem, bo oglądałem, od-, oglądałem demko. Znaczy smurfem, wiecie, po prostu ma niską rangę, nie, nieodpowiednią. No a też kolejna sprawa, czemu w ogóle daje mi takie rangi, skoro to jest mój trzeci mecz? No to już był czwarty, nie? Trzeci mecz to był, a takie D M G to powinno być gdzieś na ósmym, dziewiątym meczu, a tu już bam, trzeci meczyk. D M G mi daje i baw się dobrze, a tak naprawdę to był global, nie? Tak czy siak dziękuję za oglądanie. No i czekajcie na kolejne odcinki, myślę, że one już będą troszkę bardziej normalne. Tak czy siak, tak czy siak zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych filmikach, na razie.